Zanim się pomodlimy, usiądźmy na chwilę w ciszy i wsłuchajmy się w Słowo Boże. To nie będzie zwykłe przesłanie. To coś, co może odmienić Twój dzień, a może nawet całe życie. Dlatego zostań ze mną do końca, bo na końcu mam dla Ciebie bardzo ważną wiadomość. Jeśli jesteś nowy na kanale, zasubskrybuj teraz. To naprawdę pomaga mi tworzyć więcej takich treści. A jeśli poczujesz się poruszony, zostaw komentarz i opowiedz, czy to, o czym dziś mówimy, wydarzyło się już kiedyś w Twoim życiu. Od samego początku, kiedy pierwsi ludzie, Adam i Ewa, przestali ufać Bogu i wybrali nieposłuszeństwo, do świata wszedł grzech. Nie jako coś zewnętrznego, ale jak trucizna, która wnika w samo serce człowieka. Nagle to, co było czyste, bliskie i piękne, zostało rozdarte. I to rozdarcie trwa do dziś. Może znasz to uczucie. Pustka, której nic nie wypełnia. Niepokój, który nie znika. Może sam tego doświadczyłeś. Może patrzysz w lustro i czujesz, że coś jest nie tak, ale nie wiesz co. Biblia mówi w Księdze Jeremiasza siedemnaście dziewięć, że serce człowieka jest przewrotne, bardziej niż wszystko inne i bardzo zepsute. Grzech to nie tylko złe decyzje, to stan naszego wnętrza. I właśnie tam, głęboko w sercu, zaczyna się walka. Ale nie jesteśmy bezbronni. To dopiero początek. Bo gdy zrozumiemy głębię tej walki, zaczniemy też pojmować, jak wielka jest Boża łaska. Kiedy serce człowieka oddala się od Boga, staje się coraz bardziej bezbronne. Nie zawsze widać to od razu. Czasem to cichy gniew, który tli się pod powierzchnią. Czasem zazdrość, której nie przyznajemy nawet przed sobą. Pycha, która pragnie być zauważona. Chciwość, która nigdy nie ma dość. Pragnienia, które prowadzą nas w stronę tego, co błyszczy, ale nie daje pokoju. Te rzeczy rosną po cichu, niezauważone, aż w końcu wydają owoce. I często są to owoce bólu. Bólu, który zadajemy sobie i innym. Właśnie wtedy nadchodzi wróg, szatan. I nie przychodzi zawsze z krzykiem, czasem z szeptem, z małą wątpliwością, z pytaniem, czy naprawdę jesteś coś wart? Podsuwa myśli, może Bóg się już tobą nie interesuje. Czeka cierpliwie, aż się zmęczysz. Poczujesz przytłoczenie, strach albo zniechęcenie. I wtedy atakuje. Nie tylko kusząc do złego, ale atakując prawdę. Prawdę o tym, kim jesteś. Prawdę o tym, że jesteś dzieckiem Boga. Zaczynasz wtedy kwestionować swoją wartość, swoje miejsce, swoje bezpieczeństwo. Ale tu musisz wiedzieć coś ważnego. Wróg chce, żebyś zapomniał, kim jesteś, ale Bóg przypomina, nie jesteś sam, nie jesteś pozbawiony pomocy, nie jesteś bezbronny.
I choć serce może być podatne na ataki, to Bóg daje ci tarczę. Daje ci prawdę, która jest silniejsza niż każde kłamstwo. I w tej prawdzie zaczyna się odwrót. Pierwszy krok w stronę zwycięstwa. W momentach, gdy świat wydaje się walić, a serce nie ma już siły bić spokojnie, Słowo Boże staje się jak kotwica. Nie jesteś sam, nie jesteś zdany na siebie. Bóg nie patrzy z daleka, On wkracza w twoją walkę razem z tobą. Psalm sto dwudziesty pierwszy, wersety siódmy osiem mówi: Pan ustrzeże cię od wszelkiego zła, strzec będzie twojego życia. Pan będzie strzegł twojego wyjścia i przyjścia teraz i na wieki. To nie są tylko piękne słowa. To obietnica, którą Bóg powtarza w całym Piśmie. On zna każdą bitwę, każdą myśl, każde drżenie serca. I nigdy nie zostawia swoich dzieci samych. On jest twoją siłą, gdy czujesz się słaby. Twoim obrońcą, gdy jesteś otoczony. Twoim pokojem, gdy świat wokół ciebie krzyczy. On nie tylko stoi obok, On walczy za ciebie. Nie cofa się, nie waha, nie milknie. Druga Tesaloniczan trzy trzy mówi jasno: ale wierny jest Pan, On was utwierdzi i ustrzeże od złego. To znaczy, że nawet gdy nie masz już siły walczyć, On będzie twoją tarczą. Gdy wróg próbuje przebić się przez twoje granice, Bóg staje przed tobą i nie pozwala przejść. On nie obiecał, że zawsze ominiesz doliny. Psalm dwadzieścia trzy cztery przypomina, że niekiedy musimy przejść przez ciemną dolinę, ale nigdy sami, bo to Jego obecność zmienia wszystko. Jego laska i kij, symbole Jego opieki i autorytetu, są z tobą. W nich znajdziesz pocieszenie. Tam, w cieniu Jego obecności, jesteś bezpieczny, nawet gdy wszystko inne drży. Są chwile, kiedy życie przygniata nas ciężarem, którego nie potrafimy unieść. Włączamy wiadomości i widzimy świat rozbity bólem, przemocą, niesprawiedliwością i strachem. Serce człowieka pęka, rodziny się rozpadają, ludzie cierpią w ciszy. Ale ten chaos nie zawsze zostaje tam gdzieś. Czasem wkracza prosto do naszego domu, do naszych myśli, do naszych serc. To właśnie wtedy czujemy najgłębiej ten ból, ten ciężar, którego nic nie koi. Ale nawet wtedy nie jesteś sam. W samym środku zamieszania, gdy wszystko zdaje się rozsypywać, Boża obecność pozostaje nienaruszona. Bóg się nie spieszy, nie panikuje, nie wycofuje. On nie traci cierpliwości, gdy jesteś zagubiony. Nie odrzuca cię, gdy jesteś przestraszony. Nie milknie, gdy twoje serce krzyczy z bólu. On zostaje. Mówi pokój. Walczy o ciebie, nawet gdy nie widzisz tej bitwy. Jego miłosierdzie otula cię. Jego ręka zakrywa cię jak tarcza. Będą dni, gdy nie zrozumiesz, co się dzieje. Będą chwile, gdy będziesz wołać i czuć, że odpowiedź się opóźnia. Ale nawet wtedy, w tej tajemnicy, w tym, co niewyjaśnione, Jedno się nie zmienia, masz Zbawiciela. I to właśnie Jego obecność sprawia, że w chaosie rodzi się pokój. Kiedy ciemność cię otacza, spójrz ku światłu. Kiedy czujesz się osaczony, przypomnij sobie, kto stoi obok ciebie. Należysz do Boga, który nigdy nie zawodzi. A jeśli Bóg jest po twojej stronie, kto może stanąć przeciwko tobie? Kiedy lęk próbuje zakraść się do serca, kiedy żal przygniata duszę, a zamęt rozprasza myśli, jedno imię przebija się ponad wszystko – Jezus. To imię ma moc. Gdy wypowiadasz je z wiarą, ciemność drży, bo w tym imieniu jest światło, które rozprasza mrok, prawda? Która zagłusza każde kłamstwo i życie, które zwycięża śmierć. W chwilach, gdy wszystko inne zawodzi, uchwyć się Jego imienia, bo ono przypomina, kim naprawdę jesteś. Nie ofiarą, nie zagubionym, ale zwycięzcą w Chrystusie. Pierwszy list Jana cztery cztery mówi: Dzieci, jesteście z Boga i zwyciężyliście ich, bo ten, który jest w was, jest większy niż ten, który jest na świecie. Nie musisz być najsilniejszy w pokoju, nie musisz wszystkiego rozumieć, nie musisz walczyć sam, bo ten, który mieszka w tobie, jest potężniejszy niż wszystko, co może stanąć przeciwko tobie. Jezus nie trzyma swojej władzy gdzieś daleko w niebie. On przynosi ją prosto do twojego życia, do twojej rodziny, do twojej walki. Jego autorytet obejmuje wszystko. Grzech, chorobę, śmierć, demony, każde kłamstwo i każdą burzę. Nie oznacza to, że burze znikną, ale oznacza, że nie przejdziesz przez nie sam, bo nawet w głębokiej wodzie On tam jest. Jeśli dziś czujesz, że wszystko się wali, spójrz na Jezusa. Jego imię to twój ratunek, to fundament, na którym możesz się oprzeć, gdy wszystko inne się chwieje. I pamiętaj, imię Jezus nie jest tylko dźwiękiem. To broń, to zwycięstwo, to życie i jest dostępne właśnie teraz. Dla ciebie. Drogi Ojcze Niebieski, dziś przychodzę do Ciebie z sercem otwartym i pełnym pragnienia. Twoja miłość nie zawodzi. Twoje słowo jest moją nadzieją. Dziękuję Ci za obietnicę z Księgi Izajasza czterdzieści trzy dwa, że gdy przechodzę przez wody, Ty jesteś ze mną, a gdy przechodzę przez ogień, nie spłonę. Nie obiecałeś, że ominą mnie burze, ale że będziesz w nich ze mną. I to mi wystarcza. W świecie pełnym zamętu, podziałów i bólu, Ty jesteś moim schronieniem. Panie, patrząc na ten świat, moje serce często boli. Tak wielu ludzi odwraca się od Ciebie. Tak wielu szuka światła w tym, co mami, ale nie ratuje.
Prawda bywa zagłuszana, a grzech nazywany wolnością. Dlatego proszę, strzeż mojego serca. Nie pozwól, by stwardniało. Niech nie biegnie za tłumem, ale za krzyżem. Pomóż mi iść Twoją drogą, nawet jeśli będzie wąska i cicha. Gdy inni czczą bożki tej epoki, pozwól mi klękać tylko przed Tobą. Jezu, chcę serca przemienionego, a nie tylko poprawionego. Chcę życia, które czci Ciebie nawet w ukryciu. Przebacz mi momenty, gdy zbłądziłem, gdy wybrałem własną wolę zamiast Twojej. Dziękuję, że mnie nie odrzucasz, że wciąż czekasz, że przyjmujesz mnie z powrotem w ramiona łaski. Ukształtuj mnie na nowo, napełnij mnie Twoim duchem. Daj mi siłę, bym żył w pełnym poddaniu Tobie. Jeśli ta modlitwa dotknęła Twojego serca, napisz w komentarzu Amen. Jeśli potrzebujesz osobistej modlitwy, zostaw swoją intencję. Z radością pomodlimy się za Ciebie. Niech pokój Chrystusa wypełni dziś Twoje serce. W imieniu Jezusa. Amen.